Cześć, dzień dobry, witam Was z tej strony Justyna na YouTubie i na Instagramie Pani od Tarota. Cieszę się bardzo, że widzimy się na kolejnej prognozie na tym kanale. Tym razem jest to prognoza na czerwiec. Jest to prognoza miesięczna, robimy ją dwoma taliami. Pierwszą sprawdzamy ogólną energetykę dla danego znaku zodiaku, czyli takie zdarzenia i energie, które mogą dla Was, kochani, pracować gdzieś w tle. Drugą talią sprawdzamy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i możliwe wyzwania na dany miesiąc. Pamiętajcie proszę, że jest to prognoza ogólna i ona najbardziej będzie rezonować z Waszym znakiem słonecznym. Weźcie z niej to, co z Wami właśnie będzie współgrało i odpuśćcie resztę. Natomiast gdyby wołała Was prognoza indywidualna albo gdybyście mieli pytania do moich kart na różne obszary, na relacje, na pracę, na finanse bądź jakiekolwiek inne pytania, to zapraszam na live'a bądź do kontaktu przez stronę internetową. A teraz zapraszam już na prognozę. Dobrze, kochani, to spójrzmy, co dla naszych astrologicznych bliźniąt na czerwiec. Dobrze, kochani, to spójrzmy, co dla naszych astrologicznych bliźniaków. I kochani, tym razem to Wy jesteście solenizantami, więc wszystkiego najlepszego, sto lat. I z tej okazji jest też dla Was kod rabatowy bliźniak, pisany dużymi literami z literką Z, który po wpisaniu go w odpowiednie pole na mojej stronie internetowej uprawnia Was do dziesięciu procent zniżki na rozkład urodzinowy, gdyby ktoś potrzebował. Rozkład urodzinowy sprawdza energię na najbliższe dwanaście miesięcy w różnych obszarach życia. Jest tam i rodzina, i miłość, i praca, i finanse, i są też takie obszary bardziej, powiedzmy, do refleksji, jak na przykład jak mogę być najlepszą wersją siebie, co warto odpuścić, czego nauczy mnie ten nadchodzący rok.
To słowem wstępu i patrząc całościowo na tą energię, mamy tutaj karty osobowe i też mnie to nie dziwi w kontekście astrologicznym, ponieważ coraz więcej planet przechodzi właśnie do Waszego znaku, do znaku powietrznego, który jest nakierowany na kontakt z innymi, który jest ciekawy, wszechstronny, czasami wszędobylski, więc ten czerwiec to może być dla Was bardzo fajny czas na uzyskiwanie istotnych informacji. Natomiast mam takie poczucie, patrząc na te karty w tym rozkładzie ogólnym, że tutaj istotne będzie to, żebyś Ty, drogi bliźniaku, potrafił i potrafiła czytać między wierszami, dzielić sobie przez dwa, czasami przez trzy to, co usłyszysz i wyciągać tą właściwą esencję, również dzięki swojej intuicji. Tutaj jest trochę taki scenariusz, że bliźnięta mogłyby chcieć właśnie ustalać jakieś zasady, natomiast mam poczucie, że druga strona może tutaj trochę lawirować, w wyniku czego te ustalenia mogą budzić sporo emocji. I kochani, spójrzmy sobie na te karty jeszcze pojedynczo. Na początku miesiąca mamy Króla Kielichów i to może wnosić, że po pierwsze tutaj bliźniaki będą miały swoje emocje w większej uważności i w ogóle też karty zalecają, żeby się tutaj sporą dojrzałością emocjonalną wykazywać, szczególnie w jakichś kontaktach, czy to z ekspertami, z jakąś wierchuszką zawodową, żeby tutaj właśnie tą dojrzałość emocjonalną pokazywać. Ale może być też tak, że na początku miesiąca będzie dla Was wybijała postać mężczyzny w typie Króla Kielichów, czyli takiej osoby ciepłej, życzliwej, czasami nieśmiałej, być może z rysem artystycznym. Czasami to będzie jakiś pan Maruda i ten pan Maruda może się właśnie też materializować w pracy zawodowej. Być może ktoś Was będzie, kochani, zalewał jakimś swoim marudzeniem, ale jednocześnie będziecie wiedzieli, że to jest ktoś wyżej postawiony, więc tutaj albo trzeba będzie użyć jakiegoś sprytu, albo się wykazywać tą dojrzałością emocjonalną i też zadbać w tym o siebie. Warto też zwracać uwagę na mężczyzn rodzinnych, czyli tutaj tatę, brata, przyjaciela, kogoś takiego, kto jest blisko. Być może gdyby bliźniaki właśnie też w pierwszej części miesiąca miały wątpliwości w pewnych kwestiach, czy to zawodowych, czy sercowych, czy życiowych, to w ogóle warto szukać rady po linii męskiej. Być może właśnie wśród członków rodziny znajdzie się ktoś, kto ma tutaj jakąś sporą ekspertyzę. I ta ekspertyza będzie właśnie dosyć istotna, szczególnie w drugim tygodniu. Tutaj mamy kapłana i ten kapłan właśnie mówi, że po pierwsze tu możecie mieć kontakty z jakąś górą zawodową, z ekspertami. Natomiast przez eksperta czasami też będziemy rozumieć trenera personalnego, czasami będziemy rozumieć pana Mietka, który jest mechanikiem, no bo on się w swojej dziedzinie zna i ma tą wiedzę. Ale ta karta może też wnosić, że tutaj być może w kontekście jakiejś, jakiej, jakiegoś też poradnika, Jakiegoś coachingu, jakiejś terapii też mogą się jakieś emocje pojawiać i karty podpowiadają, że nie warto od nich uciekać, nie warto tutaj próbować racjonalizować, nie warto tutaj próbować manipulować i raczej polecałyby tutaj karty stanąć po prostu przed tymi emocjami, dopuścić je i właśnie też dać się tutaj poprowadzić tej osobie, która ma większe doświadczenie. Ponadto w tym drugim tygodniu też właśnie będzie istotne doświadczenie i gdybyście mieli w tej pierwszej połowie czerwca właśnie nie tylko takie problemy do konsultacji, ale w ogóle zastanawialibyście się, jak coś realizować, to warto sprawdzać, jak coś podobnego robiliście w przeszłości. I też tutaj w tej środkowej części miesiąca może mieć właśnie miejsce taki scenariusz, że być może jakiś lider, jakiś przywódca, no tutaj prawdopodobnie w kontekście pracowym będzie próbował obchodzić jakieś struktury i zasady i to może budzić dużo emocji, też takich trudniejszych, więc kochani, po prostu sprawdzajcie, co się będzie pojawiało, bo w trzecim tygodniu mamy maga. Mag to jest taki tarotowy czaruś, bajerant, to jest taki trochę lawirant i właśnie mam takie poczucie, że przez to może być bliźniakom tutaj trudno pewne rzeczy określić. Tak jakbyście wypytali, no dobra, no ale powiedz, czy to będzie A czy B, a ktoś będzie Wam dawał bardzo rozbudowaną wypowiedź ze zdaniami podrzędnie złożonymi po to, żeby tak naprawdę uniknąć tej odpowiedzi. I to może być jakoś bardzo drenujący proces w tym miesiącu, więc też, drogi bliźniaku, no warto tutaj część rzeczy pewnie brać na piśmie, urealniać sobie i jednocześnie, jeżeli chodzi o tego maga, w ogóle warto sprawdzać, z jakimi intencjami ludzie przychodzą do Waszego życia, bo mag to jest taka osoba, która zazwyczaj ma na celu swój własny interes, więc mówi ładne słowa, mówi to, co chcemy usłyszeć, żeby ten interes osiągnąć, a jednocześnie czasami trochę właśnie manipuluje. Tutaj dosłownie jest pokazany jakiś szantaż emocjonalny, być może taki szantaż emocjonalny też będzie szedł z góry. No czasami to może przybierać różne formy, czasami będzie no ty, najlepszy pracownik, nie zrobisz tego dla mnie, czasami to będzie coś innego, natomiast bądźcie tutaj, kochani, na coś takiego czujni. I jednocześnie też zwracajcie właśnie uwagę, z jakimi propozycjami ludzie przychodzą, bo w karcie maga jest taka lekka tendencja do rozmijania się z rzeczywistością. Ponadto ta druga połowa czerwca też dla bliźniąt może tutaj wnosić sporo potencjału kreatywnego, jakiejś energii inicjacyjnej do zaczynania nowych rzeczy. I kochani, astrologicznie mówi się, że kiedy słońce wraca na swoją pozycję urodzeniową, no to my też otwieramy nowy rok, mamy więcej energii, takie nowe rozdanie i to tutaj jest fajnie pokazane. Możecie chcieć tworzyć jakąś nową rzeczywistość, być może też emocjonalną. I to się różnie może manifestować, natomiast to może być coś, co będzie Was zasilać i karmić właśnie na takim poziomie emocjonalnym. Na Natomiast zarówno mag, jak i as kielichów to są karty początku, to są karty inicjacyjne, energii inicjacyjnej, więc to, co zapoczątkujecie, żeby mogło kiełkować, żeby mogło dla Was działać, będzie potrzebowało, żebyście je tutaj zasilali, kochani, te działania swoją energią tak długofalowo i wytrwale. Natomiast no, słuchaj, drogi bliźniaku, podszeptów intuicji, bo tutaj możesz mieć takie pomysły, które będą dla Ciebie jakoś bardzo atrakcyjne emocjonalnie i też mogą być to pomysły takie kreatywne. Ponadto pod koniec miesiąca po prostu może być dla bliźniąt też więcej emocji i czasami to będą te emocje takie przyjemne, jak radość, jak zadowolenie, jak szczęście, a czasami to będą też takie emocje jak żal, smutek, łzy czy jakaś złość. I być może właśnie tutaj w kontekście tego, tego szantażu emocjonalnego też coś takiego będzie się pojawiać. Natomiast gdyby Wam się te emocje pojawiały, to róbcie im miejsce po to, żeby też je na bieżąco tutaj wentylować. No i też, kochani, jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, no to jest w tym miesiącu, przynajmniej w tej energetyce ogólnej, w cudzysłowie, na bogato. Natomiast znowu, warto się przyglądać, z jakimi intencjami te osoby się pojawiają, bo na przykład tutaj mamy zestawienie maga z asem kielichów, więc to właśnie może być taka postać w typie czarusia, bajeranta, kogoś, kto Was właśnie będzie chciał tutaj zaczarować. Tylko jak ta osoba Was zaczaruje, to, to potem może być rozczarowanie. Więc żeby tego uniknąć, no też sprawdzajcie, z jakimi intencjami ta osoba przychodzi, bo, bo ten potencjalny partner w typie maga, no on może mieć na celu tutaj głównie swój interes. Ponadto może być to taka osoba na wpół dostępna do relacji. Może być też dla części osób do relacji dostępny taki mężczyzna w typie króla kielichów, prawdopodobnie mężczyzna spod znaku wodnego, rak, skorpion, ryby. Natomiast znowu warto sprawdzać, jak jest z dostępnością takiej osoby do relacji. Być może też właśnie spotkacie taką osobę w kontekście jakichś struktur administracyjno-urzędowych. I też fajnym czasem na te relacje będzie końcówka miesiąca, bo tutaj po prostu może być potencjał na drgnięcia serca. Tu pod koniec miesiąca nie ma zdefiniowanych partnerów czy partnerek, ale jest potencjał na to, że może bliźniakom tutaj drgnąć serduszko. I jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to możecie, kochani, w czerwcu błysnąć swoimi kompetencjami i na te kompetencje stawiajcie i starajcie się też w tych rozmowach z jednej strony sprzedać się w najlepszy możliwy sposób, ale z drugiej też tutaj Nie odbiegać zbyt daleko od prawdy. I też sprawdzajcie, kochani, kto siedzi po drugiej stronie i co Wam realnie proponuje, na ile to jest zgodne z Wami, bo znowu, być może podczas rozmów rekrutacyjnych okaże się, że ta oferta, na którą myśleliście, że aplikujecie, jest troszeczkę inna od tego, co ktoś Wam przedstawia tutaj już w samej rozmowie na żywo. Jeszcze zobaczymy, co nam wyjdzie w rozkładzie na pracę, natomiast no ja tutaj nie mam propozycji umownych. I spójrzmy już na same relacje. Dziesiątka monet, diabeł, cesarzowa. Patrząc na te karty, mam takie poczucie, że ten czerwiec może być takim momentem na pracę ze sobą, ze swoim cieniem i z trudniejszymi przekonaniami, w szczególności dotyczącymi pieniędzy. I ja wiem, kochani, że to jest rozkład na relacje, natomiast tutaj ogólny, ogólny wydźwięk tych kart jest taki, że bliźniakom w środkowej części miesiąca mogą wybijać jakieś trudniejsze sytuacje, trudniejsze emocje w związku z kwestiami rodowymi bądź w związku z kwestiami związanymi z majątkiem rodowym, prawdopodobnie po linii żeńskiej. I kochani, to się może różnie manifestować. Przykładowo, być może wasza mama kupiła samochód, była u notariusza, natomiast okazuje się, że coś nie zostało dopełnione i ona teraz ma z tego tytułu problem, którym się przykładowo z Wami dzieli. Być może Wasza mama pożyczyła komuś pieniądze i teraz ta osoba nie chce jej tych pieniędzy oddać. Być może właśnie Wasza mama zaciągnęła dług na jakichś niefajnych warunkach. Tutaj jest sporo możliwych scenariuszy, natomiast też, drogi bliźniaku, gdyby była u Ciebie właśnie jakaś kwestia też majątku rodowego, podziału tego majątku rodowego, to karty tutaj polecają bardzo uważnie i z taką dużą właśnie też dozą empatii i wyrozumiałości do siebie samego przyglądać się temu, co Ci się pojawia. Czy masz jakieś trudniejsze przekonania, że na przykład temu bratu czy tej siostrze to nic się nie należy? Czy być może masz takie przekonanie, że to ja bardzo dużo tutaj zrobiłem, zrobiłam na tą rzecz i dlatego ja powinienem dostać X Y Z, bo coś takiego jest zarysowane. I patrząc na te karty pojedynczo, tutaj w początku miesiąca mamy dziesiątkę monet, która wnosi właśnie jakieś tematy związane z kwestiami rodzinnymi. To często też jest właśnie ten majątek rodowy. Być może bliźniaki tutaj też będą jeździć w rodzinne strony, być może będą dyskutować na przykład o zakupie nieruchomości właśnie też po, po tej linii żeńskiej w rodzie. Natomiast warto sprawdzać też właśnie, jakie macie przekonania, jakie macie założenia.
Ale też możliwy jest taki scenariusz, że tutaj w ogóle ktoś w czerwcu do bliźniąt właśnie będzie szedł w cudzysłowie z jakimś interesem. To może być ten scenariusz, gdzie wasza mama chce od was pożyczyć pieniądze i wam w cudzysłowie to robi rzeczy, wam jest z tym jakoś trudno, coś to w was budzi, albo wiecie, że ta, te, ta pożyczka byłaby dedykowana właśnie na spłatę jakichś niefajnych zobowiązań, bo mamy w tym rozkładzie diabła i diabeł właśnie bardzo często jest o cieniu, o tym, że my coś mamy do przerobienia, mamy coś niewygojone i wtedy warto się temu przyglądać z taką też dużą delikatnością, ale jednocześnie, kochani, w kwestiach majątkowo-rodowych naprawdę w czerwcu warto być bardzo ostrożnym, bo podejmując jakieś zobowiązania w diable, my sami możemy się zachowywać w jakiś sposób toksycznie, czasami przereagowywać, ale jeżeli to jest w stosunku do nas, to może być tak, że ktoś trochę nas tutaj zmanipuluje, chcąc, i to nam podbija tego maga, chcąc osiągnąć swój własny interes. I być może w tym wypadku to właśnie będzie nie tak, że to same bliźniaki będą tutaj przedmiotem takich manipulacji, ale ktoś po tej linii żeńskiej. I też karty przestrzegają, kochani, właśnie przed jakimiś takimi scenariuszami pożyczkowymi, właśnie też związanymi z kobietą rodową w tle. Tak to, kochani, wygląda. Taki trudniejszy rozkład. Ewentualnie tu jest jeszcze taki scenariusz, że pojedziecie do mamusi na urodziny, na imieniny i objecie się tam jak dzikie norki, bo diabeł czasami też mówi o obżarstwa w kontekście tej dziesiątki monet, to właśnie są czasami jakieś takie imprezy rodzinne. I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to tutaj mi się manifestuje tylko postać cesarzowej, czyli takiej kobiety, kobiety już osadzonej życiowo, prawdopodobnie mamy, kobiety niezależnej, pewnej swojej kobiecości. Natomiast z tą kobietą też może się wiązać jakaś trudniejsza historia, z której ona być może jeszcze nie do końca się wyswobodziła, być może jest to jakaś kwestia nałogu, być może jest to właśnie kwestia jakichś takich zobowiązań, w które ta osoba jest uwikłana. Więc też tutaj, kochani, sprawdzajcie, z czym ta osoba przychodzi. I jeżeli macie poczucie, że przydałby Wam się rozkład indywidualny, czy to partnerski, czy być może rozkład miłość dla singla, to też zapraszam do kontaktu indywidualnego. I spójrzmy na pracę. Czwórka monet, piątka mieczy, czwórka kielichów. Patrząc na te karty na obszar zawodowy, pokazuje się tutaj sporo zniechęcenia, jakiegoś zastoju, jest też poczucie oszukania. To jest trochę taka historia, no nic się nie zmienia, a miało się zmienić, to ja już się nie staram. Pamiętajcie też, kochani, że Wy macie wpływ na tą energetykę, zmieniając swoje myśli, zmieniając swoje nastawienie, zmieniacie też to, co się wokół Was dzieje.
I patrząc na te karty jeszcze pojedynczo, na początku miesiąca mamy czwórkę monet i to jest karta, która mówi o pewnym zastoju, o pewnej upartości. I sprawdzaj, drogi bliźniaku, na ile to jesteś, na ile to ty jesteś tą osobą, która jest bardzo przy sobie, która ma tutaj dosyć wąski zakres tolerancji na zmiany, która nie chce wychodzić poza swoje comfort zone. Natomiast całościowo może być tak, że liczyłeś bądź liczyłaś na zmianę w tej sytuacji zawodowej, na jakąś zmianę, która miałaby się w pracy zadziewać i ta zmiana się nie dzieje. Raczej właśnie tutaj jest jakieś zamknięcie w danej sytuacji, bo ta czwórka monet to jest czwórka, numerologicznie to jest taka energia pewnego skostnienia, pewnego takiego przyciasnego pancerzyka i mam takie poczucie, że możecie się tym też czuć oszukani, więc być może osoby, z którymi współpracujecie, też będą taką postawę wykazywać, że tutaj trudno będzie cokolwiek uzyskać. Druga strona będzie dosłownie jak zdarta płyta, cały czas powtarzać tą samą odpowiedź mimo różnych racjonalnych argumentów. I to może generować tutaj poczucie oszukania, tego, że Wy sobie pomyślicie, kurczę, no w mojej głowie to lepiej, inaczej wyglądało. Natomiast całościowo w tym rozkładzie na pracę też ważne jest to, żeby po pierwsze właśnie sobie urealniać, mieć podkładkę na różne rzeczy, na różne uzgodnienia, najlepiej na piśmie, żeby do tego można było wrócić, ale też, kochani, nie poddawać się, być tutaj proaktywnym, wychodzić. Ja wiem, że to jest łatwo powiedzieć, natomiast na co dzień to żre energię i w kontakcie z takimi osobami, które gdzieś lawirują, może być Wam trudno. Może, może się wkradać to poczucie oszukania, natomiast być może warto, jeżeli słuchacie tej prognozy pod koniec maja, na początku czerwca, też jakoś się tutaj właśnie uzbroić w to, że to może wymagać czasu, to może wymagać wielu prób, nie poddawać się, nie obrażać się też na tą sytuację, bo tego karty nie polecają, bo tutaj jest historia o pewnym takim zniechęceniu. Być może, drogi bliźniaku, masz jakiś pomysł, na przykład jak coś usprawnić i raz nieśmiało powiedziałeś czy powiedziałaś go na jakimś spotkaniu, czy być może swojemu przełożonemu i od tej pory cisza. I tutaj karty raczej by polecały, żeby zamiast się po prostu poddawać, iść do kącika i sprawdzać, czy mnie z tego kącika wyciągną, to pójść jeszcze raz, upewnić się, że ta osoba to słyszała, dopytać być może o motywację, czemu nic się z tym nie dzieje. Po prostu stać się tutaj trochę siłą napędową, żeby tą energetykę na ten obszar zawodowy zmienić, bo na ten moment no, ona jest taka po prostu trochę przyciężka. Przesłaniem z tych kart jest to, żeby właśnie urealniać sobie, brać rzeczy też na piśmie, ale jednocześnie się tutaj, kochani, nie poddawać. I to, co jest ważne, to pod koniec miesiąca też, żeby bardzo pilnować wszystkich rzeczy, szczególnie rutynowych, pilnować tego, co macie do zrobienia, bo ta czwórka kielichów to jest taka typowa karta, mail poszedł bez załącznika, nie wszystkie strony są wydrukowane, są jakieś literówki, coś jest tutaj mm, przeoczone, bo być może mieliście właśnie takie poczucie, Kurczę, to tak samo wygląda w tej firmie od piętnastu lat i akurat się nie dowiedzieliście, że dwa tygodnie temu była zmiana, składacie wniosek na złym formularzu i Wam odrzucają. To też może być taki scenariusz. I spójrzmy na finanse. Siódemka mieczy, as buław, księżyc. Patrząc na tę energię w finansach, tutaj jest trochę taki scenariusz, że bliźnięta chciałyby zakombinować w tych finansach, jakieś takie działania mogą mieć w planach, natomiast się boją. Czyli to jest trochę chciałbym, chciałabym, ale się boję. I przykładowo, no, na takiej bardzo małej skali to może być mniej więcej taka energia, taki wydźwięk energetyczny, jak pojadę metrem, pojadę autobusem bez ważnego biletu. No i jest ta kombinatoryka, że nie skasuję biletu, ale trochę się boję, że może mnie kanar złapie. Być może, kochani, po prostu nie chcecie wszystkiego wykazywać, być może chcecie coś tutaj zakombinować, zachachmęcić, ale jest ta energia lęku na koniec miesiąca. I patrząc jeszcze na te karty pojedynczo, na początku miesiąca jest ta siódemka mieczy i to jest karta, która właśnie mówi o jakichś półprawdach, fałszach, przemilczeniach. I kochani, gdybyście to nie wy coś chcieli zakombinować, ale gdybyście podejmowali jakieś zobowiązania przy finansach, to w czerwcu naprawdę warto na to uważać, bo tutaj mamy sporo takich kart właśnie związanych jakoś z lawirowaniem i mamy tą trudniejszą energetykę przy kwestiach związanych z majątkiem rodowym w karcie diabła na relacje, więc coś tu może być na rzeczy, więc dla własnego bezpieczeństwa, drogi bliźniaku, jeżeli podejmujesz jakieś zobowiązania, przykładowo zawierasz umowę na nowy telefon, kupujesz coś na rzekome raty zero procent, to upewnij się, że na pewno wszystko jest wyjawione, dopytuj, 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 bierz rzeczy na piśmie po to, żeby to potem można było potwierdzić. No tutaj jest jakiś taki fałsz, natomiast też jest właśnie możliwy taki scenariusz, że to Wy sami chcecie tutaj coś dosłownie w tych finansach ugrać, właśnie troszeczkę kombinując i macie do tego sporo energii do działania, bo tutaj jest as buław, czyli energia inicjacyjna, możecie chcieć podejmować nowe projekty, być może początkowo też właśnie będziecie startować z jakąś działalnością, z jakimś projektem na boku, z jakąś dodatkową pracą czy współpracą. I też możecie nie chcieć tego od razu deklarować i rozliczać, natomiast całościowo może to pod koniec miesiąca budzić w tych finansach jakieś trudniejsze emocje, jakieś lęki i obawy. I tak jak mówiłam, w energetyce ogólnej warto to mądrze zaopiekować, warto te emocje wentylować, warto być w stosunku do siebie tutaj uważnym i wspierającym, bo też mogą Wam po prostu wybijać w czerwcu jakieś właśnie trudniejsze przekonania z głębszych warstw, bo w tej karcie Księżyca uruchamia się bardzo często to, co jest w nas jakoś głęboko schowane, to, co jest nie do końca uświadomione, Więc tak jak powiedziałam, no warto się temu przyglądać, mieć na to zgodę i mądrze to, kochani, opiekować, a jednocześnie pamiętać, że księżyc też nie jest o rzeczywistości, księżyc jest o jakichś wyobrażeniach, o iluzjach. W karcie księżyca tutaj może być właśnie dużo emocji, dużo lęku, ale to najczęściej nie jest rzeczywistość. Tak to wygląda i spójrzmy na wyzwania. Rycerz mieczy, rydwan, paź, buław. Patrząc na te karty, mam takie poczucie, że tutaj głównym wyzwaniem na czerwiec dla bliźniąt będzie nadmierna reaktywność, zbyt szybka reakcja. Te karty mówią, drogi bliźniaku, zwolnij, nie działaj na zasadzie akcja, reakcja, daj sobie czas, żeby odpowiedzieć. I spójrzmy na te karty jeszcze pojedynczo. W początkach miesiąca mamy rycerza mieczy i tutaj karty polecają właśnie, jeżeli macie jakieś rozmowy, to przygotowanie się do tych rozmów w sposób merytoryczny, wypisując sobie argumenty, ale też być może zastanawiając się nad swoimi potencjalnymi triggerami, po to, żeby na takiej rozmowie dosłownie się nie odpalić i nie wejść w tryb to ja Cię teraz stratuję, bo wszystkie te karty w wyzwaniach są o takiej bardzo dużej reaktywności, o pewnym impecie, o tym, że przemy do przodu, nie za bardzo się zastanawiając nad tym, co druga strona poczuje, czy nad konsekwencjami naszych działań. Więc tutaj dosłownie, drogi bliźniaku, zwolnij, zwolnij w swoich odpowiedziach i uważaj, żeby też się z kimś nie pokłócić, bo może być na to spory potencjał. Być może tą osobą będzie jakiś mężczyzna w typie rycerza mieczy, czyli taki mężczyzna około trzydziestki, ktoś taki być może trochę obcesowy, kto po prostu dorzuca swoje trzy grosze nawet nieproszony. Natomiast może być też u bliźniąt jakaś kłótnia, awantura, przepychanka, wymiana zdań dotycząca wyjazdów, planów wyjazdowych. To może być jakiś istotny temat w tym miesiącu. Ponadto taką problematyczną osobą może być właśnie taki kłótliwy mężczyzna poznany w podróży albo w, jakiś kontek- w jakimś kontekście związanym z pojazdem, przykładowo no, u mechanika, przykładowo na światłach jakiś typ po prostu zajedzie Wam drogę, jakoś Was zdenerwuje. Może się nawet z tego wywiąże tutaj jakaś utarczka słowna. W ogóle też w negatywie mamy właśnie rydwan, który wnosi, że tutaj może być trudno gdzieś pojechać, być może takie okienko na ten wyjazd będzie tylko przez chwilę, być może będzie jakiś plan, natomiast on się może urywać. Ponadto warto też zwrócić uwagę na kwestie związane z pojazdem. I kochani, gdybyście chcieli właśnie kupować pojazd też na przykład na rzecz mamy czy w rodzinnych okolicach, to naprawdę zwracajcie uwagę na to, co kupujecie, być może zainwestujcie w jakieś badania techniczne, bo tutaj przy tych kwestiach rodowych, majątkowych, rodzinnych, no zestawienie z tą kartą diabła naprawdę prosi o sporo, sporo ostrożności. Ale może będzie też tak, że po prostu Wasz pojazd właśnie trzeba będzie oddać do eksperta, do pana Miecia, mechanika, żeby on tutaj podziałał.
I w wyzwaniach mamy też energię pazia buław, który mówi o tym, żeby się nie poddawać, żeby unikać takiej postawy pewnego słomianego zapału, ale też podbija nam jeszcze raz ten temat podróży, że albo to okienko się pojawi tylko na chwilę, albo w ogóle jakoś ta dyskusja się pojawi w powietrzu, ale całościowo może być to bardzo ulotny temat. I też dla osób, które szukają kogoś do relacji, to kochani, paź buław może wnosić młodszą osobę, taką osobę między dwadzieścia a trzydzieści, natomiast to jest osoba, która często otwarcie mówi, że się nie wyszalała i wtedy warto jej po prostu uwierzyć i sprawdzić, na ile to jest dla Was atrakcyjne, a jeśli nie, to być może w tą energię nie wchodzić. Ponadto paź buław w zestawieniu z rydwanem może też tutaj wnosić jakieś dziecko spotkane w podróży, które być może akurat w Waszym locie będzie jakoś wyjątkowo głośno hałasować i jakoś Wam będzie to życie w samolocie czy w podróży uprzykrzać. Być może taki bąbelek będzie bardzo głośno tupał w samolocie, krzyczał, być może będzie to właśnie dziecko znajomych, które będzie z Wami na wakacjach i jakoś to też może w Was wzbudzać tutaj, kochani, trudniejsze emocje. Całościowo tak to wygląda i ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tej prognozy. Jeżeli z Wami zarezonowała, znaleźliście tutaj coś dla siebie, to dajcie łapkę w górę, zostawcie suba, zostawcie komentarz dla zasięgów. Natomiast jeżeli macie pytania do moich kart, to zapraszam do kontaktu przez stronę internetową w w w kropka pani od tarota kropka p l. Tymczasem jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.